Cześć, witam Was po dłuższej przerwie niestety wywołanej sprawami rodzinnymi. Ostatnio troszeczkę mało materiałów się ukazuje, ale no to wszystko jest związane niestety z moją sytuacją rodzinną. Brak czasu i obowiązki niestety przekładają się na to, że no nie ma po prostu kto obrabiać filmów, nie ma kto ich kręcić i dlatego ukazuje się ich mniej. No ale zdarzyła się dzisiaj taka szansa, że mam troszkę czasu i możemy jeden odcinek sobie tutaj szybciutko nakręcić. Muszę więc optymalnie wykorzystywać swój czas, w związku z tym dzisiaj odcinek z serii lekkich, łatwych i przyjemnych. Zajrzymy do pudełka, właściwie do dwóch pudełek z grą Fighting Formations, taktyczna epopeja dywizji w 1944 roku rozwiniętej do korpusu Grossdeutschland. Podstawka rok 2011, rok wydania oraz rozszerzenie rok 2018, autor przynajmniej podstawki świętej pamięci Chad Jensen, autor również innego systemu taktycznego Combat Commander. Przyznam się, że jestem fanem systemów taktycznych. Bardzo lubię Combat Commandera, bardzo lubię Conflict of Heroes. No jednak namówiony przez redakcyjnego kolegę, pozdrawiam Pawle, nabyłem no z rynku już wtórnego, ponieważ gra jest niedostępna jako nówka w sklepach, przynajmniej jeżeli chodzi o podstawkę, ponieważ dodatek jeszcze spokojnie możecie kupić. Postanowiłem więc, wiedziony i namówiony przez kolegę redakcyjnego Pawła, nabyć tę grę i co by się do niej dobrać, chcę wreszcie zajrzeć do środka, tak jak mówiłem, znalazłem na to trochę czasu i dzisiaj muszę te bebeszki troszeczkę przetrzepać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda i tyle. Być może potem jakoś uda się zająć samym tematem gry. Chociaż wiem, że ona jest dosyć stara i pewnie większość z Was, tych, którzy też takie systemy jak ja lubią, już troszeczkę mają ograną. No dla mnie jest ona już dosyć nowa, przeczytałem co prawda instrukcję, ale nie miałem jeszcze okazji zagrać, więc dzisiejszy odcinek taki pierwszy krok do tego, żeby wreszcie no kolejny system taktyczny nie dla masochistów wrzucić na tapetę. Zobaczymy. Parę założeń, jeżeli po pierwszym czytaniu instrukcji podoba mi się, jeżeli chodzi o tę grę. No ale pokażemy Wam, co jest w środku. Podstawka i dodatek. Za chwileczkę sobie to otworzymy. Zapraszam.
No i tak oto doszliśmy do etapu, w którym zobaczymy, co znajduje się w środku tej podobno zacnej gry. Rozpoczynamy od playbooka. Tutaj mamy spisane scenariusze, jakieś przykłady rozgrywki, bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Karcioszki dla dwóch stron, sowieckie, niemieckie. No znamy to z Combat Commandera, zresztą tak jak wspomniałem, tego samego autora, świętej pamięci niestety Chada Jensena. Dobra, karcioszki, kostki, które w tej grze odgrywają całkiem dużą rolę, jak mam okazję się po przeczytaniu instrukcji przekonać. Mamy kostki 20-ścienne, 12-ścienne, 10-ścienne, 8-ścienne i 6-ścienne. Czerwone bloczki do oznaczania akcji oraz pionek na tor inicjatywy, wszystko w kolorze czerwonym. Tutaj mamy zapas koszulek strunowych. GMT pomyślało również o tym 12 lat temu, jak się okazuje. Tutaj planszetki, właśnie te, o których wspomniałem z okazji tych czerwonych bloczków, które ustawiamy tutaj. Pionek inicjatywy biega sobie od prawej do lewej, dwustronne. Tutaj oczywiście karty terenu, karty pomocy graczy, również dwustronne, tabele, żetony, wypraski z żetonami, których mamy 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Proszę bardzo, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. O, bardzo łatwo wypadają, już to widać zresztą. Czwarta i piąta z żetonami obrazującymi skutki trafień oraz jakimiś umocnieniami, zasłoną dymną i tak dalej, i tak dalej. Oraz dobrze, na mapy obejrzymy sobie na końcu. Tutaj oczywiście rdzeń zasad gry. Nie jest ich dużo, jak na grę taktyczną 22-23 strony to jest standard. Nie wiem, w której wersji jest instrukcja, na stronie GMT możecie, wersja 1.1, na stronie GMT możecie znaleźć sobie najnowszą wersję zasad. Ja zresztą tak zrobiłem, stamtąd sobie ściągnąłem, wydrukowałem i mam najnowszą wersję zasad. One się tam jakoś minimalnie pewnie różnią, więc warto zawsze mieć najnowszą.
I tutaj oczywiście mapy różnej wielkości. Mamy, jak sama zresztą instrukcja mówi, zaraz zobaczę, gdzie to jest. Zaraz zobaczymy, czy mamy tutaj spis komponentów. Nie, to chyba będzie w playbooku, z tego co mi się wydaje w takim razie. Zaraz zobaczymy, co tam mamy. Ile tych map jest? Powiem szczerze, że nie pamiętam. O, już widzę. Map mamy cztery. Cztery dwustronne mapy. Cztery dwustronne mapy. Oto pierwsza z nich. No, taka grafika przypominająca troszeczkę Combat Commandera. Nawet bardzo. Podejrzewam, że grafik ten sam. O, nie wiem, czy będę wszystkie te mapy rozkładał. One są wszystkie w jednym rozmiarze. To jest rozmiar 22 na 34 cale. Także... Blablabla, coś tu mi się skleiło. Źle się otwiera. O, proszę. Pierwsze straty. Jakaś mała dziurka, nic to trudno. Ale mapy estetyczne także. Bardzo stylistyką nawiązujące do gry Combat Commander. Więc myślę, że... Okej, tutaj widzę mapa siódma i mapa ósma to są mniejsze mapki, ponieważ mieszczą się na połowie. Czy mamy tylko arkusz, na którym są wydrukowane, jest duży, a mapy są dwie oddzielne na połowie tego arkusza. Z drugiej strony natomiast mamy jedną dużą mapę. Gra, tak jak mówiłem, jest taką taktyczną epopeją dywizji Grossdeutschland, która została sformowana jako dywizja piechoty zmotoryzowanej, do czego zresztą nawiązuje tutaj tytuł pierwszego, podtytuł właściwie pierwszego pudełka, czyli Fighting Formations Grossdeutschland Motorized Infantry Division. To jest zapewne ten okres numer 1 jej istnienia na froncie wschodnim. Ten wcześniejszy, podejrzewam 42-43 rok. Zaraz zobaczę, czy jest to tutaj gdzieś napisane. Tak, dokładnie, lipiec 4.2, marzec 4.3, także to jest epopejka z tego okresu. Podejrzewam więc, że rozszerzenie będzie dotyczyło późniejszego momentu walk tej dywizji na froncie wschodnim. Tak, 4.3 i zima 4.4, czyli pewnie początek zimy 4.4. No dobra, zaglądamy. Myślę, że będzie w środku bardzo podobnie, to wiadomo, tak. Tutaj mamy playbooka, czy też scenariusze. I tutaj chyba będą już tylko scenariusze, ponieważ wszystko, co trzeba, jeżeli chodzi o przykłady, mamy zapewne wyjaśnione w playbooku w podstawce. Mapy. O, zobaczę, ile map jest. No to jest ciekawa rzecz. Map tutaj mamy, moi drodzy, 5 różnych rozmiarów, 3 mapy podwójnie drukowane 22 na 34 cale i dwie mapy troszeczkę mniejsze 22 na 17 cali. Dobra, więc to nie będę wszystkich pokazywał, no te mapy są generalnie w takiej samej stylistyce w podstawce i w dodatku, więc chodzi tylko o to, żeby tak szybciutko pokazać Wam, jak gra po prostu wygląda. Jak mówiłem, zajmę się nią niebawem. Jestem umówiony z kolegą redakcyjnym Pawłem na przetestowanie tej gry na galicyjskich manewrach strategów w Muszynie, które odbędą się w pierwszy weekend sierpnia. Na te manewry z tego miejsca Was zapraszam, będziecie mieli okazję spędzić miło czas, pograć, spotkać się, pogadać w bardzo przyjemnym, fajnym miejscu. Mam nadzieję, że dalej będzie to Dwór Starostów, bardzo klimatyczne miejsce do grania. Zresztą bardzo fajna miejscowość również, także zapraszam wszystkich. My będziemy z Pawłem, no nie wiem którego jeszcze dnia, ale tak wstępnie umawialiśmy się na przetestowanie właśnie Fighting Formations. Proszę bardzo. Tutaj oczywiście też te karty pomocy, no tutaj jeden arkusz żetoników do wyciśnięcia. 5 jak już 5 jak już przeczytałem map. Playbook. I to wszystko. Z ciekawostek dodam, że GMT w P500 ogłosiło kontynuację tej serii i planuje wydać taką epopeję 29. Dywizji Piechoty Amerykańskiej. Pewnie Normandia. Zobaczymy, czy coś jeszcze. Podejrzewam, że bardziej Normandia. No, zapowiada się ciekawie. Mówię o tej grze, bo tamtej jeszcze nie znam, tej też zresztą nie znam, więc mogę sobie tylko gdybać. Przy czytaniu instrukcji raczej ciężko jest coś więcej powiedzieć. Instrukcja, jeżeli chodzi o zasady, spodobały mi się, są troszeczkę delikatnie, można powiedzieć, w niektórych aspektach tych generalnych rozwiązań nawiązują do Combat Commandera i bardzo dobrze, ponieważ po wielu latach obcowania z Combat Commanderem troszeczkę w Combat Commanderze brakowało mi pewnych rzeczy, które, jak się okazuje, tutaj są. I mam nadzieję, że rzeczywiście one w trakcie testowania tej gry się ujawnią i ukażą w pełnej krasie, czego sobie i wszystkim, z którymi toczyć będę bitwy na naszych papierowych mapach, życzę. Dla tych, którzy tę grę już znają, to materiał właściwie nic nie wnoszący. Dla tych, którzy szukają jakiegoś systemu taktycznego, ładnie wyglądającego, no nie wiem jeszcze, jak on będzie funkcjonował na stole, ale mam nadzieję, że dobrze i że będę, tak jak przy Combat Commanderze, spędzę nad nim wiele, wiele godzin i uda się rozegrać wiele, wiele ciekawych partii. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia.
I byłbym zapomniał, specjalne podziękowania dla Alberto, dzięki któremu udało mi się tę grę zdobyć w takim stanie, w jakim właśnie jest, czyli kompletnie nową. Bardzo solidny sprzedawca z Włoch, z Board Game Geeka. Jak widać, zdarzają się uczciwi sprzedawcy na Board Game Geeku. Nie no, oczywiście żartuję. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby ktoś mnie na Board Game Geeku wyrolował. No w tej chwili już, jeżeli chodzi o podstawkę, można wejść po jej posiadanie tylko werytując rynek wtórny. W każdym razie Alberto, grazie i polskiego pewnie nie znasz, <laughs> ale dziękuję Ci bardzo.